No jak dziura budżetowa już będzie taka duża, że trzeba będzie ją czymś zasypać, to pojawią się takie pomysły, których nikt nie chce wprowadzać. Więc to jest jeden z nich.
Dobry, dzień dobry. Czy kataster, podatek katastralny albo katastrofalny jest dobrym pomysłem, że on wejdzie i to dobrze dla rynku nieruchomości?
To zależy. <laughs> Dla kogo? Nikt nie chce. Ale wystarczy zobaczyć, co jest na zachodzie, tak? Pewnie u nas też będzie. No jak dziura budżetowa już będzie taka duża, że trzeba będzie ją czymś zasypać, to pojawią się takie pomysły, których nikt nie chce wprowadzać. Więc to jest jeden z nich.
No tak, kataster no raczej tej dziury nie zasypia, ale to jest taka forma opodatkowania tego kapitału i rozwiązania problemu rynku nieruchomości, dostępu do mieszkań dla młodych ludzi, demografia i tak dalej. No i jak to rozwiązać, ten problem właśnie społeczny?
Chociaż ostatnio nawet z perspektywy ogólnie rynku mieszkaniowego też warto spojrzeć na przykład na Japonię, co tam się dzieje. Na przykład tam jest bodajże 13 milionów pustostanów w tej chwili, a na przykład takim Tokio czy głównych aglomeracjach brakuje mieszkań. Czyli pewnie docelowo gdzieś to i u nas będzie w sensie takim, że w Warszawie zawsze będzie brakować mieszkań, a gdzieś tam wieś będzie się wyludniać.
Ale myślisz, że tak w Polsce też będzie? Wymarłe wsie albo właśnie tak jak w Hiszpanii wymarłe wioski całe?
To znaczy później okazuje się, że właśnie trzeba się zrzekać takich mieszkań, oddawać gminom i tak dalej. Później gminy będą miały problem z utrzymaniem tego, a problem, że tak powiem, w jakiś sposób ludzie będą myśleć o tym, jak to rozwiązać, tak?